Cześć kochani, witam Was serdecznie na popołudniowym, wtorkowym zdrapingu. Mamy wielką krzyżówkę, mamy ekstra linię, mamy krzyżóweczkę za 3 zł. Mam również dwa bonusy. Jak drapać, to drapać, może akurat coś wpadnie jak wczoraj. Mam 500 tysięcy w banku i mam drogę do miliona. Zaczniemy od 500 tysięcy w banku. Zdrapka jest o numerze 12. Tu mi się poprzestawiał cały ten, no wiecie, ten statyw i nie umiem go teraz naprawić. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Wygrywa 5, 35, 3, 30 i 24, a zdrapka jest o numerze 12. I drapiemy. Pierwsze mamy 2, 13, 12, 9, 22, 16, 29, 1, 34, 36, omija wszystko, 17, 33, 4, 14, 26 i ostatni rządek mamy 32, 40, 25, 23 i ostatni jest 27. Pusto. Droga do miliona o numerze pierwszym. I sprawdźmy, może pierwszy będzie gdzieś tutaj razy 2. Tak sobie może przylecimy szybciutko. No jak na razie nigdzie nie ma. Razy 2. I o, mamy zdrapane. No i sprawdzamy, czy się gdzieś tutaj nasze cyfry pokryją. 18, 33, 42, 44, 33, 18, 41, 7, 24, 29, 16, 8, 11, 27, 46, 19, 22, 38, 35, 13, 48, 4, 29, 28, a co? 13, 9, 17, 25, 10, 12, 4, 3, 25 48, 12 10, 44 43, 43 35, 1 14, 32 42, 9 11, 39 6 i 34 39. Niestety żadna z bonusowych zdrapek nie dała nic. Przed nami krzyżóweczka o numerze 21. Pierwszy mamy P i tu jest Piast. No się to P tak rozkręciło, że już się skończyło. U, muszelka. Dalej mamy Z, tutaj mamy Azję, Jazon, W, Staw, Rydwan. Kolejny mamy N, dno, Jazon, Rydwan, O, dno, Jazon, maraton, reflektor. Tutaj mamy Oslo, L, muszelka, Oslo, T, reflektor, maraton, ster, oset, staw, Y, rydwan. Następnie mamy M, mit, muszelka, maraton, F, reflektor, I, Verdi, powstaje mit, tu jest siarka, Piast, Pikardia, Kolejny jest V i tu jest Verdi. Ostatni rządek. E, Oset, Muszelka, Reflektor, Ren. I to chyba na tyle będzie. J, Azja, Raj, Jazon, K, Muszelka, Reflektor, Kakadu, H, H nigdzie nie widzę i ostatni mamy D. Rydwan, powstaje dno, drugi wyraz, Pikardia, Kakadu i jest pusto. Tak jest, kontrolne różne. Chyba dzisiaj będziemy mieli tylko pustaki. Coś czuję, bo wczoraj było za dużo. Ekstra linię o numerze 14. Zaczniemy może od lewej strony drapać. Pierwszy jest popcorn. Są popcorny. Moneta. Tutaj jeszcze jedna jest. Mam oddalony ten statyw teraz i tak tutaj siedzę daleko od tej zdrapki. Od tej zdrapki. Kości. Łódź. No niestety łodzi żadnej nie dali. Okulary. Jedne. Pan Słoń. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty, piąty. Motyl.
Motyla nie ma. Sakwa. Sakwa jest tutaj pierwsza, druga i tu jest ostatnia, trzecia. Krab. Kraba mamy 3 razy. Arbuz. Są arbuzy. Za oknem tutaj u mnie wichura jakaś. Śnieg z deszczem. Zimno. A jak jest u was, kochani? Macie śnieg? Piszcie. Teraz zaczynamy prawy rządek. Jest kwiat, ale kwiata tutaj nigdzie nie widzę. To jest teraz wiatrak. Patrzcie, też nie ma wiatraka. Rower. I rower mamy, tak, mamy tutaj 2 razy. I to wszystko. Piłka. Następnie mamy klucz, parasol, podkowa, czapka, księżyc, pierwszy, tutaj drugi, ostatni, leżak, No kilka leżaków tutaj wpada. Tutaj patrzcie, lody i korona tworzyłyby linię. Gwiazda spadająca. Tylko jedna. Tęcza. Znowu lody. Znowu ptak. No i a tutaj dzwon jeszcze jest niezdrapany. I ostatni symbol to słońce, ale słońce jest tylko jedno. I linii nie ma niestety żadnej. No. Dla równowagi dzisiaj będziemy na pusto. Tutaj mamy wielką krzyżówkę o numerze pierwszym. Pierwszy mamy U. W bonusie U nie ma. Tutaj mamy Laurę. Tu jest mamut. Tu jest marmur. Nasturcja. Bóg. Jubiler. Artur. Kolejny jest L. Rola. Tu jest litr. Nasielsk. Tu jest znowu Laura. Breloczek. Tu jest azyl. Reklama. Jubiler. Blask. A tu jeszcze jest Colorado. W. W bonusie W nie ma. Tutaj też niestety nigdzie W nie widzę. Tutaj mamy jedwab. No i W tylko jedno, jeżeli się nie mylę. H. Nie ma H.
A może ja za daleko siedzę i nie widzę już. No ale... No nie ma H. E. Tu jest bieg, breloczek, remont, ser, Nasielsk. Tutaj mamy jedwab, serce, marzyciel, reklama, Abel, jubiler, kanonier, P, portyk, etap. Tu jest aspekt. No i to wszystko. P naprawdę dużo tak. Dzisiaj mamy tyle liter, co ich bardzo mało, że normalnie szok. J. No i tutaj też J nie ma. W bonusie J nie ma. Tu jest ten jedwab. Tu jest nasturcja i raj. Jubiler. No ale więcej nic nie ma. Malutko. Y. Zarez. Tu jest portyk. Karaiby. Mysz. Tu jest marzyciel. Antyk. No i to wszystko. F. Faza. No i koniec. I tutaj mamy bieg, litr, iga, libido, Karaiby, Nasielsk, List, Marzyciel, Jubiler, Kanonier, Normandia. Polecimy może górą. B. Bonusowy bieg, Karaiby, Breloczek. Tutaj mamy Abel, Bóg, Bastard, N, Nasielsk, Remont, Nasturcja, Kanonier, Normandia, Antyk, S, Zarys bonusowy, Sok, Nasielsk, tu jest mysz, rosa, serce, aspekt, list, rasa, bastard, Kansas, blask. No jak na razie nic się jeszcze nie otworzyło. O, teraz to będzie drapania. A, Max, Rola, Zarys i Pad. Tutaj mamy Nasielsk, Nakaz, Karaiby, Mamut, Synagoga, Iga, Etap, Laura.
Dobra, lecimy teraz tutaj. Marmur, Arras, Marzyciel, Rosa, Nasturcja, Faza, Rasa, Reklama. Powstaje Jan, patrzcie. Maruda. Powstaje Abel, Baltazar, Jar, Raj, Artur. O Jezus, R zdrapałem, tutaj się nie liczy. TR. Kansas, Blask, Sad, Colorado, O, Rola, Oaza, Oka, Togo, Sok, Remont, Breloczek. Tutaj mamy Rosa, Kanonier, Colorado i Normandia. M, Max. Tutaj mamy Mamut, Normandia, Maruda, Marzyciel i Marmur. T. Pierwszy wyraz etap, drugi mamut. Tu jeszcze jest litr, remont. Tu jest trzeci list. T w Nasturcji, a Y był, tu nie jest niezdrapany. Tu mamy Baltazar, Antyk, Bastard, Artur. No i nam zostały chyba jeszcze w sumie jedna litera. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jest. Ostatnia litera. No i tu tak nic nie będzie i tak. C. To dzisiaj takie, wiecie, popołudniowe drapanie rekreacyjne. No, pusto jest. Żadna zdrapka nie dała wygranej.
No i tak bywa. Wczoraj było chyba za dużo. Kochani, ja się z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, miłego wieczoru. Widzimy się jutro rano. Pozdrawiam mocno. Całuję i pa pa.